Jest godzina.
Jak widzicie, każdy zna się na zegarku, ale to jest wieczór. dziewiętnasta, nie?
No właśnie.
Ciemno na dworze, słuchajcie.
I słuchajcie, my czekamy teraz, nie wiem jak tam zoom, czekamy teraz na Michaśkę, która lada chwila ma przyjść z babcią Basią i chyba dziadkiem Marianem, wielki odbiór.
Pokoju po remoncie. Słuchajcie.
Ja wam coś zdradzę, dobra?
Co?
Ja im coś pokażę już.
Ej!
Tadam! O, tyle widać.
A, myślałam. No, coś, coś widać?
Coś się dzieje. Dobra, to my słuchajcie, to my znikamy i czekamy na Michaśkę, nie?
Jakieś kolory? Czekamy na Michasie, słuchajcie, od piątku jest u babci. Nasz cel od piątku do niedzieli wieczorem wyrobić się.
Ale od, nie od piątku rana, od piątku popołudnia, no.
Wieczorem mówię, bo jeszcze zakupy, wiecie, trzeba było Castoramę odwiedzić z dwa razy.
Także były zakupy, był remont, no i teraz za chwilę będzie wielkie wejście Michaśki.
Zobaczcie jej reakcję.
Uwaga, uwaga, ale jeszcze jej nie ma.
Zaraz przyjdzie.
Michaśka już idzie. To idziemy po nią. Kto tam? To ja. Mm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Jak tam?
Fajnie, i wiedziałam.
O, i teraz nadchodzą goście, czyli babcia Basia i dziadek Marian. O. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, uwaga. Trzy, stop, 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 stop. Trzy, dwa, jeden.
Wow!
Jak? Dziecko zatkane.
No, powiedziałam, bo ja miałam wyczucie, Michasia, że szafa będzie podświetlana.
Ona tego nie widziała.
No właśnie.
Nie.
I jak tam?
Super.
Może być?
Mhm.
Tak miało wyglądać, czy nie tak?
Tak.
Ale proponuję zgasić światło.
Czekaj, babcia zgasi to światło. No pięknie. Co to jest? Misia i ja.
No, chyba w takich samych kolorach nawet.
No, podobne.
A te, te półeczki jakie są, te...
Wow, ale telewizor!
Ten telewizor jest mniej, mniejszy.
Ale telewizor!
A co to jest?
Telewizor!
To jest takie radio.
Ale to jeszcze nic, za chwilę jest ciąg dalszy.
No.
Kula LOL!
A to potem. Ale patrz, co tu jest jeszcze.
O, budzik.
Uuu, możesz nacisnąć.
I kamerka?
A kamerka to musi być.
Nie, no ale czad.
A teraz uwaga.
No.
Bierzemy telefon. I teraz sobie wybierz co chcesz.
No, no i co?
Na przykład Mac. O, czerwony.
No.
I palcem przyjmie.
Co się...
Tadam.
O, co tam ona tak patrzy?
Aha.
Same niespodzianki. Tara!
A to jakaś nowość w ogóle.
Nowa lol.
No musisz, włóż paluszek.
Marzena, jaka lalka w tym. Ani księżniczki tak nie ma.
A tu jeszcze ktoś siedzi.
Nie. O, moja laleczka!
Mm?
A jeszcze sofa.
Otwórz jej sofę.
Wow.
Kolczyki, biżuteria od niej.
I przycisk. Nie, no to jest po prostu mój pokój marzeń.
Hmm? Na pewno.
A Michasiu tu.
Tak.
A teraz uwaga, kolejna rzecz.
Dywan jaki.
Uwaga.
Bierzemy, przechodzimy teraz tu. Patrzymy na komputer.
Nie!
A jeszcze go nawet można podłączyć tą lampę do komputera i się będzie kolor zmieniał pod obraz tak.
Tak?
A teraz uwaga, patrzymy na ten, na, yy, no. Na szafę, uwaga, trzy, dwa, jeden.
Wow.
Różowy, różowy!
Nie to wy!
O, patrzcie!
Nie to wy!
To wszystko nie widzi. Niestety nie uda spadnie.
Ale czadzior! Nie, no to jest naprawdę czadzior.
Co jeszcze? A, patrzymy na telewizorek jeszcze.
To mam taki...
Uwaga, uwaga.
A u góry Michasia.
Uwaga, serce. Jest serce?
Lala.
Tę, nie. O, może taką minkę.
O, jakaś buźka.
O, tam myśka. Uwaga i patrzymy.
I buźka. O!
No i gdzie buźka? O, jest!
Jest buźka! Nie no, ale normalnie czadzior.
Michasia, tam.
A to ona to nie działa, to jest jej lalka.
No. O! Co to jest? Świeczka.
Mm. Jaki zapach?
Taki y, jabłkowy, no. I zobaczcie to.
Brzoskwiniowy chyba. I zobaczcie to.
Ja o tym właśnie mówiłam, że to chcę, no.
Hmm? Ale wiesz, to nie jest typowy las.
A co to jest teraz?
No nie.
To jest co? Co tam w środku jest za o, ten, jak się powiedzieć, warzywo? Co tam jest za roślinka? Dzisiaj uwaga, tu jeszcze coś wyczaj.
Co znowu?
Lampki!
No, możesz sobie je odkształcać jak chcesz, do czytania.
Króliczek.
Do czytania lektur.
A, króliczek stary.
To jest Boże przecudowne.
Króliczek, króliczek jest stary,
A, pościel masz łapacz y, snów.
Też nowa!
Mm.
No miało być na nowo, nie?
No, jest, to jest normalnie.
Czyli jest stary pokój, a jednak nowy.
I nawet dywan!
I co jeszcze?
I papucie!
Żeby dywanu nie zbrudzić.
I dywan piękny.
Mm. Nie, no to jest po prostu marzenie.
I lal. Warto było czekać?
Hmm?
Tak, warto. Ale dzisiaj cały dzień był taki, że babcia Basia ci opowie.
Czemu nerwowy?
A ta noc jaka będzie?
A, stres był chyba, już oczekiwanie,
O!
Był stres?
nie?
Noc
Mm.
No.
Ja nawet dzisiaj przez cały dzień prawie nic nie jadłam.
Nie? Czemu?
Nie, no po prostu. Ale o tym, Boże, nawet ten hashtag misia i ja, no przecież nie, no to Boże jest super.
Hmm.
No i co, fajne?
Super. Hmm. Mm, naprawdę. No bo biurko to już widziałam, tapetę też, to też. Ale nie.
No ale to widziałeś wszystko luzem, nie?
No luzem, ale tak całość to nie, no ale... Boże, to jest takie piękne, akurat te kolory, które chciałam, czyli yy, szary, miętowy, pudrowy róż i biały.
Mm, a tu sobie możesz... E, biurko też się pod biurkiem świeci, wiesz o tym?
Tak?
No. Kurczę, musimy światło zgasić.
No.
O, tu jeszcze y, drzwi kiedyś będą.
Tak?
Mhm. Dobra, bierzemy...
A to w tym roku?
No, uwaga, bierzemy aplikację. Pyk. No i tu jest chyba to.
Tak!
Tylko ci muszę zainstalować na twoje urządzenia.
Nie, no to jest po prostu czat. Czat, czat, no.
Czat? A tu jest też w ogóle głośnik, wiesz o tym?
Tak?
No.
Mm.
A wiesz, że tam jest YouTube na telewizorze?
No bo tak, tam było napisane w sklepie.
Hmm?
Nie, no to po prostu... Nie, bo tam jest mój, bo patrzę. Nie, no to jest po prostu czadzior!
Czyli co, podoba się?
Podoba się i to na maksa.
Hmm? Jest zadowolenie.
Mhm.
Uwaga.
Mm. A w ogóle lampki?
Hmm, można je regulować. Można tak robić.
Ale...
O, pyk.
No, Boże, to jest po prostu spełnienie moich marzeń ten pokój.
Hmm?
Mhm.
No to dobrze. No, mnie to najbardziej to fascynuje.
L E D. Czyli L E D, nie ten.
To nie jest L E D.
Neon.
Neon. To jest prawdziwy neon.
Ale ładny. Misia i ja. A misia i ja na biało. I ja.
Bo tak było, nie? Bo jest na, na czarno u nas logo.
No, ale ładnie.
Ale tu musi być na biało, no niestety, żeby się świeciło.
Po prostu no... Piękne, nie no. Bajer po prostu. O, jeszcze taki zapaszek. Ale telewizor to jest po prostu bajer.
No, chodź go weźmiemy tu. To w ogóle można podłączyć. No ja radę teraz będę puszczał, może sobie tutaj... O, tu jest Bluetooth akurat. Muzyczny się można go pogłośnić. Poczekaj, włączymy jakiś, o, filmik.
Siedzimy osobno, jesteśmy sami w domu.
Teraz jest akurat włączony ten.
Ogólnie to jesteśmy w pracy.
Razem i osobno. No to właśnie było przed remontem.
Marek pracuje.
Nie, ja w to nie dowierzam, że to jest mój pokój.
Hmm.
Mhm. O, Pusheen, drugi Pusheen i też myszka. Nie, no to jest po prostu bajer, ja powiem szczerze.
Hmm?
Mm, i jeszcze dywan.
I dywan.
Mama, chodź!
A słucham. Wymieniamy się pokojami?
Nie.
Ja chętnie. Nie?
Ale dziękuję wam za remont.
No to dla ciebie, no żeby ci się podobało, fajnie w tym pokoiku ci się przebywało, spało, mieszkało. No i mam nadzieję, że ci się podoba.
Mhm.
Co?
No i uczyło.
No, no a przede
No oczywiście.
Tada!
wszystkim uczyło. Dobrze? No to co, a widzowie wam się podoba?
To dajcie łapki w górę!
Łapkę w górę!
To co, pokażę jeszcze widzom te lolki, jak wyglądają nowe?
No, pokażę.
No, a odpakujemy ją.
No.
Może światło zaświecę.
Mm.
Okej.
Dobra, to ja zaświecę.
Oczywiście już rozwaliłam łóżko.
No to normalne, no wiadomo, trzeba trochę sobie skorzystać. No to lolka.
To teraz szybkie strzały. Co mi się, co się Michaś najbardziej podoba w pokoju?
Zgadnijcie.
Nie, ty mówisz.
Ja mam powiedzieć?
Wiecie, co mi się najbardziej podoba w pokoju?
No.
Szybki strzał.
Neon!
Marzence?
Neon!
Markowi? Neon!
<laughs> Brawo! trzy do zera. Nie wiem.
Neon jest chyba no, najfajniejszy.
No naprawdę to jest super. Po pierwsze, że to jest właśnie ten nasz znak kanału.
I w ogóle neon był robiony w jakim mieście?
E, w Chorzowie.
Właśnie, słuchajcie, w sumie dwie ulice dalej, a szukaliśmy w całej Polsce, a dwie ulice dalej robią neony.
A szukałeś długo. Się okazało. I ten neon jest...
Także pan chyba jest zadowolony z tego, jak został zamontowany neon. Może, może ogląda film.
Oprócz tego, że on jest symboliczny, to też jest taką ozdobą na ścianie, prawda?
No, bo to w sumie jest nasze logo.
Nasze logo naszego kanału. No i uwaga, lol!
Także jeszcze ci muszę zainstalować na, te, na tablecie albo gdzieś aplikację, żeby sterowała sobie światłem.
A w ogóle to ja takiej lolki jeszcze nie widziałam. Ona mi się kojarzy, ja już mówiłam u mnie z Frozen.
Ja też nie.
A zdjęcie swoje widziałaś?
No?
Tak, to u góry widziałaś.
Tak?
Widziałam.
Tak.
Taram, jakby ktoś nie widział, to o, tu jest Michaśka. A tego widziałaś?
Właśnie.
Kaktusa?
E, widziałam kaktusika.
O, to już chyba widzieliście. Od Michaśki ten skarboneczka.
Skarboneczka.
No lolki chyba widzowie nie widzieli. Tej. Nie? A Marzenka?
A to widzieliście?
Okej.
I love you.
Aha, bo Michaśka myślała, że to jest tylko zegarek.
No, zegarek. Tutaj mamy osiem stopni. To jest taki ekran jednolity. Tu mamy taki zmieniający się bajer też.
No.
Ale w ogóle też można z tej aplikacji wysyłać grafiki.
Pod wami. No i I love you.
I love you.
Wow. No to jest w ogóle kula disco, nie? O nie. A, ale fajne!
Ej, ale bajer!
Ej, ale ściema.
Ej, zrobili nas normalnie.
Siema!
Myślę, nie dali się nabrać.
Popatrzcie, to jest moja LOL.
Jak wygląda?
No po prostu czadowa.
Aha, takie coś.
Czarno, biała, zielona.
Czy to się zamyka tym czymś?
No. O, tu od góry tak. No.
Aha, i tak się trzyma.
I...
I tak można potem.
O, dłużej myślę... O, tu można je...
Ej, a skąd ten brokat?
Skąd to brokat?
To już się wysypało. I uwaga.
Oj, i teraz tu trzeba... I tadam! LOL nasza jest gotowa! To na dzisiaj to już tyle. Dajcie łapki w górę!
Dajcie łapki w górę!
I napiszcie w społeczności, jak wam się podoba nowy pokój Michasi.
To do następnego odcinka.
To do następnego odcinka.
Pa!
Pa!